Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak utworzyć album na ukryte zdjęcia w telefonie Realme G T osiem Pro. Na początku przechodzimy do naszych zdjęć, czy też właśnie galerii. Tutaj musimy zaznaczyć zdjęcia, które chcemy przenieść do ukrytego albumu. Wybieramy opcję Więcej i tutaj wybieramy opcję Jako prywatne. Następnie wybieramy OK. Dajemy sobie tutaj OK. Jeżeli chcemy przejść do ukrytego albumu, możemy nacisnąć sobie opcję albumów, a następnie ją przytrzymać i podać hasło, aby właśnie przejść do naszych ukrytych albumów i tam zobaczyć nasze ukryte zdjęcia i filmy. Możemy też tutaj znaleźć opcję prywatny, gdzie właśnie wpiszemy też hasło do naszego albumu i znajdziemy nasze ukryte zdjęcia. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!